piętnastego stycznia w całej Polsce ruszyła akcja rejestracji na szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście. Na początek najstarsi seniorzy. Ci, którzy ukończyli osiemdziesiąty rok życia, mogą rejestrować się do dwudziestego pierwszego stycznia. Od dwudziestego drugiego będą mogli rejestrować się ci, którzy skończyli siedemdziesiąt lat, a zarejestrowani zaczną się szczepić od dwudziestego piątego stycznia. Boli?
Troszeczkę, ale do wytrzymania.
A dlaczego się pani w ogóle zdecydowała zaszczepić?
To jest mój obowiązek jako personelu dla bezpieczeństwa mojego, bezpieczeństwa pacjentów, też bezpieczeństwa mojej rodziny.
W tym tygodniu szczepieni są pensjonariusze domów pomocy społecznej. Podawane są także drugie dawki szczepionek medykom szczepionym w pierwszej kolejności.
Mamy jeszcze do wyszczepienia dwa tysiące osób z grupy zero. Jak tylko dostaniemy dodatkowe dawki, to te osoby zostaną zaszczepione. Jeśli chodzi o pensjonariuszy D P S-ów, to zespół wyjazdowy z Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego ma pod swoją opieką trzy takie D P S-y i w najbliższych dniach do tych pensjonariuszy pojedziemy. Można się zapisywać w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym na szczepienia osiemdziesiąt plus.
Przeciwwskazaniem do szczepienia jest aktywna infekcja z wysoką temperaturą powyżej trzydziestu dziewięciu stopni. Przeciwwskazania to także reakcje anafilaktyczne w przeszłości, chociaż tutaj no, też indywidualnie ta kwestia jest roz-, rozpatrywana, podobnie jak ciąża i karmienie piersią, ponieważ też nie ma wystarczających dowodów na to, że ta szczepionka nie, nie szkodzi, tak, kobietom w takim stanie. Również nie mogą szczepić się osoby, które w ciągu ostatnich dwóch tygodni były za granicą w krajach w tak zwanej strefie czerwonej i osoby, które w ciągu czterech ostatnich tygodni przechorowały, y, y, SARS-CoV dwa.
Wielu wrocławian nie ma wątpliwości, że zaszczepienie się, choć dobrowolne, jest konieczne dla dobra siebie i innych. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie podjęli decyzji, mamy zbiór potrzebnych i przydatnych informacji na naszym portalu wrocław kropka p l. Szukajcie ich także pod hashtagiem Wrocław się szczepi.